Dzień dobry, witam się z wami w ten piękny, słoneczny poniedziałek. Mamy godzinę 6:30, a ja już jestem prawie gotowy do wyjścia. Dzisiaj w pracy mam całkiem przyjemny dzień. Mam nadzieję, że nic tego nie zmieni. Czuję się o wiele lepiej fizycznie, psychicznie niekoniecznie, no ale to już mniejsza o to, damy radę. Ja idę dopić swoją kawę, śniadanie już zjadłem i wyruszam do pracy. Także zapraszam Was na tego tygodniowego vloga raz jeszcze. Zostawcie subskrypcję, obserwację, komentarz i zapraszam do oglądania. Słuchajcie, moi drodzy, ja już jestem w samochodzie i witam się z niego z wami ponownie, bo dopiero co skończyłem pracę. Jest godzina 18:49. Ja zacząłem o której? 8? 8:30. No, także długi dzień. Zgadnijcie, moi drodzy, gdzie jestem znowu. Jestem na parkingu pracowniczym, bo idę do roboty. No, ale muszę się ogarnąć do końca, muszę założyć krawat i muszę lecieć na autobus, który zabierze mnie pod terminal. I powiem wam szczerze, że niby się wyspałem dzisiaj, ale z drugiej strony się nie wyspałem, bo oczy to mi się same kleją. Strasznie długi dzień przede mną, naprawdę długi dzień przede mną. Mam nadzieję, że będzie w porządku, bez żadnych problemów, chociaż nie czuję się psychicznie w ogóle. Mam taki stres ostatnio, że nie wiem, co się dzieje. W sensie wiem, co się dzieje, ale nie potrafię sobie z tym poradzić. No. W każdym razie ja biorę walizkę, zakładam krawat i lecę do pracy. Mam nadzieję, że spędzicie miło ten dzień. Ja odezwę się do was wieczorem. Może jakieś tam przebitki nagram. Dzisiaj lecę do Alicante, a później do Brukseli. Także 4 loty mnie dzisiaj czekają.
Mam nadzieję, że to się może zmieni. Mam taką cichą nadzieję, że nam zabiorą tą Brukselę i dadzą ją komuś innemu, bo to by była sytuacja idealna. Tym bardziej, że odwiedza mnie znajomy wieczorem, bo jutro razem uczymy i zostaje po prostu u mnie na noc, bo jest tak łatwiej. Także on ląduje około pierwszej i ja ląduję dopiero około szóstej, więc fajnie by było, gdybym tylko zrobił to Alicante. No ale to jest marzenie ściętej głowy. Jak się jakiś cud wydarzy, to dam wam znać. W każdym bądź razie trzymajcie się. Do zobaczenia za niedługo. Cześć moi drodzy, witam się z wami już wieczorem po pracy. Miałem, szczerze mówiąc, tragiczny dzień, bo nie dość, że byliśmy opóźnieni bardzo, bardzo długo, to jeszcze musieliśmy wezwać policję ze względu na to, że jeden z pasażerów postanowił sobie zapalić papierosa na pokładzie samolotu. No było ciężko dzisiaj. Skończyłem dosyć późno, bo to była 7. godzina. Byłem też zabiegany, nie miałem czasu zbytnio nagrywać. Także no trochę mi szkoda, ale jakoś przetrwałem ten dzień. Zjadłem kolację, teraz idę się wykąpać i lecę spać, bo jutro czeka mnie kolejny długi dzień. Także żegnam się z wami już w ten nudny wtorek i mam nadzieję, że jutrzejszy dzień będzie ciekawszy. Do zobaczenia jutro. Dzień dobry, witam się z wami serdecznie w ten środowy poranek. Ja już jestem gotowy do wyjścia. Dzisiaj ciekawy dzień w pracy, bo to ja zamieniam się w ucznia, także całkiem fajnie będzie spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy. Mam nadzieję, że nie będzie to trwało zbyt długo, no ale zobaczymy. Odezwę się do Was później. Słuchajcie, ja powiem Wam tak, ostatnie 2 dni to jest jakiś po prostu niepoważny czas. Jestem tak zabiegany i nie mam czasu na nic, że to się w głowie nie mieści.
Wróciłem dzisiaj z pracy, jest godzina 22 prawie, za oknem już jest ciemno. Ja muszę coś zjeść, bo nie jadłem nic cały dzień tak naprawdę. Muszę się jeszcze spakować, ogarnąć zwierzaki, zobaczyć, czy jakieś kwiaty nie muszą być podlane i rano o 6:50 mam samolot do Dublina, bo lecę na konferencję. Dzisiaj dzień był całkiem ciekawy, nawet go przyjemnie spędziłem. Tak jak mówiłem wam wcześniej, trochę się role odmieniły, bo dzisiaj to ja byłem uczniem i razem z innymi instruktorami i stewardessami uczyliśmy się na temat bezpieczeństwa i takich pierdołach w sumie dotyczących właśnie lotnictwa w Wielkiej Brytanii, różne zabezpieczenia, tematy no naprawdę przeróżne, bo na temat jak powinniśmy chronić samoloty, pasażerów i tym podobne. Także całkiem fajnie było. Dużo nowego się dowiedziałem i to jest kolejny krok tak naprawdę do tego, żeby być certyfikowanym instruktorem bezpieczeństwa tutaj w Wielkiej Brytanii, co na pewno będzie dodatkowym plusem, bo na razie wszystkie dokumenty mam no, irlandzkie. Także tak to wygląda. Ja już mam rzeczy w sumie przygotowane. Muszę je tylko wywalić do walizki i co? Ogarnę się i pójdę pewnie spać niedługo. No bo co zrobię? Kilka godzin snu w sumie tylko mi zostało. Jest u mnie w dalszym ciągu znajomy, który dzisiaj ze mną był też na tym kursie i jutro rano również leci ze mną do Dublina. W Dublinie mam tylko jeden dzień i miałem tak naprawdę rano lecieć, a wieczorem wrócić. No ale lecę tylko na właśnie tą konferencję, która potrwa kilka godzin i po południu miałem wracać, ale stwierdziłem, że to jest dobry pretekst, żeby zostać tam na weekend i odwiedzić rodzinę. Także pojadę do mamuśki. Mam nadzieję, że mnie dobrze nakarmi i że może coś ciekawego sobie przywiozę. Fajnie by było. I przede wszystkim spędzę trochę czasu z moją siostrą. Taki jest plan. No, w związku z tym, że lecę do siostry, to musiały być prezenty. A że moja siostra przechodzi aktualnie wiek taki, w którym makijaż to podstawa, to kupiłem jakieś tam duperele tak naprawdę. Byłem w TK Maxie wczoraj wieczorem I brałem to, co było na promocji, no bo co takiej kilkunastoletniej dziewczynie człowiek kupi? Gdzieś nie znam w ogóle na tym. No ale w każdym razie pokażę wam szybko. Pierwsze dwie rzeczy nie są makijażowe, ale są to takie oto wegańskie chrupki. One kosztowały 3 funty za paczkę. Mam takie z buraka i takie z fasoli. Ona strasznie lubi próbować takie nowe rzeczy, więc myślę, że to jej posmakuje. Następnie co kupiłem, to kupiłem jej taki zestaw do makijażu. Tutaj macie cenę równie 4,99. Tak to wygląda. Opaska na nadgarstki i na czoło, żeby właśnie robiąc sobie makijaż nie ubrudzić włosów. Czy cholera wie po co. Kupiłem jej taką oto paletkę z takimi bardziej neutralnymi kolorami, bo moja mama to po prostu dostaje szału na wszystkie jaskrawe kolory i ona kosztowała mnie 7 funtów. Także całkiem fajnie, bardzo ładnie się błyszczą. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Kupiłem jej też oczywiście, no muszą być doklejane paznokcie. Były akurat na promce za 3 funty, także takie kupiłem, bardzo fajne, takie kolorowe, letnie. Mam nadzieję, że będą jej pasować. Co jeszcze? Takie coś. Nie wiem, co to jest. To jest w sumie rzęsa jakaś. Jakieś kępki rzęs to się chyba nazywa. No ale nie jestem pewny. Zrobi z tym, co zechce. Nie wiem. Tak to wygląda. 3 funty mnie to kosztowało na promce. A wiem, że ona uwielbia rzęsy. I kolejne rzęsy kupiłem? A tego to nie pamiętałem. No, takie rzęsy jeszcze kupiłem. Za 4 funty. Także chyba nie najgorzej. Chociaż wiem, że ona to w Primarku kupuje chyba z 50 par tych rzęs za tą samą cenę. A no i ostatnia rzecz, jaką jej kupiłem, to taki balsam do ust. Też na promce był. Także to ode mnie dostanie. Myślę, że spoko, myślę, że się ucieszy. Na pewno jeszcze odwiedzę sobie kuzyna. Także kupiłem mu takie oto Lego. Samochód taki. Też na pewno się ucieszy. Do tego jakaś paczka słodyczy i mam z głowy. No. Także tak to się prezentuje. Ja lecę się pakować. Miłej nocy wam życzę i pewnie do zobaczenia dopiero jutro rano. Hej.
Dobra, ja już jestem po pracy. Byłem spotkać się ze znajomymi. Wyglądam okropnie, ale było fajnie. Byliśmy na kolacji. Ja lecę teraz na autobus i wyruszam w 3-godzinną podróż do Limerick i jadę spotkać się z moją mamuśką. Także taki jest plan na dzisiaj wieczór w sumie. Słońce już powoli zachodzi. Ja jestem zmęczony. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż trochę pospać dzisiaj w tym autobusie. No. Cześć, witam się z wami w piątek. Jest godzina 12. Ja ogarnięty. Zaraz wychodzimy na spacer z psami. Jestem u mamuśki. Wczoraj dojechałem bardzo późno, bo nim dojechałem do domu, to była godzina prawie 2 w nocy, także pospałem trochę długo dzisiaj. No ale należało mi się, bo wczoraj byłem na nogach od 3 do 2 rano. Także prawie 24 godziny. No i powiem wam szczerze, że byłem wymęczony. Jeszcze na koniec po prostu w tym autobusie. Ja rozumiem, że dzieci jest ciężko kontrolować i dzieci też płaczą i no nie da się z tym nic zrobić, ale jeżeli człowiek jest po 22 godzinach na nogach już, to jego cierpliwość się trochę kończy i moja się wczoraj skończyła. Nawet słuchawki już nie pomagały, także było ciężko, no ale przetrwałem.
Zaraz idziemy, tak jak mówiłem, na spacer i do sklepu, bo potrzebuję Red Bulla. Naprawdę potrzebuję tego Red Bulla. No i co, czekam, aż mama wróci z pracy, zrobimy jakiś pyszny obiad i tak spędzimy ten dzień. Pewnie jeszcze wieczorem na jakiś spacer pójdziemy, może jakieś zakupy, zobaczymy. Kolejny dzień mija całkiem szybko. Piątek powoli się kończy. Ja czekam właśnie na kolację. Stwierdziliśmy sobie razem z siostrą, że zamówimy coś z tak zwanego Chińczyka. No i czekamy, aż nam to jedzenie dowiozą. Dzień spędziłem bardzo fajnie, bo spędziłem go z siostrą właśnie. No i oczywiście z mamuśką. Także jestem bardzo zadowolony. Ale wszystko to przyćmiła mnie wiadomość, tragiczna wiadomość niestety. Dwójka ludzi, z którymi pracowałem, miałem przyjemność latać. Niestety dzisiaj tragicznie zmarła. Był straszny wypadek. Dwójka pilotów wracała z pracy do domu i niestety był korek na zjeździe z autostrady. Zatrzymali się w korku za tirem i nadjeżdżający drugi tir, który jechał dosyć szybko, wjechał w tył tej ciężarówki, która stała. No niestety okazało się, że ten samochód osobowy, którym oni wracali, znalazł się pomiędzy tymi dwoma ciężarówkami. No i niestety zmarli na miejscu, także naprawdę smutna wiadomość, tragiczna bardzo. I na pewno będzie ciężko się po tym wszystkim pozbierać, bo to byli naprawdę wspaniali ludzie. No, także taka sytuacja. Ja czekam na kolację. Muszę jeszcze porozmawiać z kilkoma znajomymi, żeby się tam dowiedzieć, co się dokładnie stało i czy jest może coś, co mógłbym zrobić, żeby pomóc. No ale wątpię w to bardzo. Trzymajcie się, do później. Cześć.
Dzień dobry, witam się z wami w sobotę poranek. W sumie już popołudnie za niedługo, ale ja dopiero co się ogarnąłem i wstałem. Właśnie zabieram się za robienie czegoś do jedzenia. I co? Dzisiaj żadnych takich większych planów tak naprawdę nie ma. Pójdę odwiedzić ciocię, pójdę zobaczyć się z kuzynostwem i pewnie na tym dzień się skończy. Pogoda jest okropna, leje od samego rana i to tak naprawdę porządnie leje. Czasem się słońce przebije, ale to dosłownie na sekundę i znowu zaczyna lać, także niestety, ale nawet na spacer człowiek pójść nie może, także taki dosyć nudny dzień. No. Ale powiem wam szczerze, że cieszę się z tego nudnego dnia, bo bynajmniej sobie człowiek odpocznie trochę przed następnym tygodniem, który naprawdę będzie dosyć intensywny, także nieźle. Ja wam powiem, że dzisiejszy poranek spędziłem na tak naprawdę usuwaniu wszystkich takich nieistotnych i niepotrzebnych rzeczy z telefonu. Usunąłem ponad 3000 zdjęć tak naprawdę. I naprawdę szokuje mnie to, jakie badziewie ja tam miałem. Ostatnio jak nagrywałem zeszłego tygodniowego vloga, to nie mogłem go zapisać i nie wiedziałem dlaczego. W końcu okazało się, że miejsca mi na telefonie brakuje, oczywiście. No i mówię, kurde, co tu usunąć? I to wszystkie takie zdjęcia, które przyglądałem od razu, wydawały mi się bardzo istotne i bardzo ważne, nie chciałem się ich pozbywać. No ale dzisiaj rano sobie zacząłem tak przeglądać te starsze zdjęcia i naprawdę człowiek czasami screenuje albo screenshotuje, zapisuje takie badziewia, których w ogóle już w życiu nawet się o tym nie pamięta. Także to wszystko pousuwałem, już mam z głowy, już jest spokój. Także bardzo mnie to cieszy. I co? Moim planem jest to, żeby w przyszłości robić to na bieżąco, żeby usuwać te takie rzeczy, bo to w ogóle do życia nie jest potrzebne. Naprawdę. Także będę usuwał to wszystko na bieżąco. No. I w ogóle znalazłem jakieś zdjęcie tam z 2013 roku, ludzi, których w ogóle nie znam. No naprawdę, porażka. No ale w każdym razie już zrobione. Nie ma problemu.
A więc ja już jestem na lotnisku i wracam do domu. Całkiem intensywny tydzień, powiem wam szczerze. Czekam teraz na mój lot z Shannon do Manchesteru. I oczywiście jest opóźniony. I jest opóźniony całkiem bardzo, bo podejrzewam, że będzie tak z godzina, półtorej opóźniony. Spędziłem świetny czas z rodziną, także jestem bardzo zadowolony, ale cała reszta tygodnia była tak zabiegana, że nie odpocząłem. A niestety szykuje się kolejny tydzień, w którym też pewnie nie odpocznę, chociaż zobaczymy. W każdym bądź razie ja lecę teraz do Manchesteru, lądować będę około pierwszej, 1:30, a na 8:00 muszę być już w pracy, także dzisiaj również się nie wyśpię. No ale co? Poświęcenia, co nie? Także posiedzę jeszcze chwilę tutaj, bo jest piękna pogoda, w sensie jest ciepło, bo pada, ale bynajmniej jest ciepło. I za jakieś pół godziny przejdę się do kontroli bezpieczeństwa, przez którą przejdę i poczekam na swój lot już w terminalu. Może sobie coś zjem, zobaczę, chociaż nie jestem głodny, bo mamuśka, tak jak widzieliście w przebitce, zrobiła taki dobry obiad, naprawdę. Już nie pamiętam, kiedy ostatni tak się najadłem. No i co? Pozostaje mi się tylko z wami pożegnać i zakończyć ten tygodniowy vlog. Ja rozpoczynam kolejny już z samego rana, także do zobaczenia w następnym filmie. Pamiętajcie o obserwacji, kciuków do góry i no co, komentowaniu. Jeżeli chcecie coś zobaczyć, czego się dowiedzieć, to piszcie śmiało, a ja postaram się odpowiedzieć. No, nie przedłużając, do zobaczenia. Cześć.